Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się z Poznania. Jesteśmy właśnie z Norbertem, Audi e-tronem GT i jedziemy na wyjątkową, nie wiem jak to nazwać, premierę czy pokaz Tesli do Berlina i właśnie ładujemy się nowym e-tronem GT w wersji S na Ionity w Poznaniu.
Pokaz, chyba pokaz, tak.
I tutaj dojechaliśmy na około 7%, więc na sam początek zobaczymy, jak się ładuje nowe Audi poliftowe. Mamy 300, jest 305, 306. Maksymalna moc ładowania to 320 kW, więc w praktyce to oznacza około 15-18 minut ładowania do 80%. To jest mniej więcej to samo co Porsche Taycan, którym ostatnio bardzo dużo jeździłem. W ostatnim tygodniu zrobiłem jakieś 3000 km Taycanem. Teraz jedziemy takim odpowiednikiem Taycana, ale w wersji Audi. I przyznam szczerze, że też jest całkiem fajnie, jest zupełnie inaczej. Może teraz nie będę wam mówił o tych wszystkich zmianach. Ja myślę chyba jednak, że Porsche zrobiło na mnie większe wrażenie, no ale cenowo też Porsche jest o wiele droższe, jest zupełnie inne. Ale zobaczmy sobie czy 320 osiągniemy.
Zanim zaczniemy, zapraszam Was do mojego sklepu, w którym możecie kupić jazdę Teslą Cybertruck. I tylko dzisiaj, do końca dnia obowiązuje promocja, w której możecie kupić jazdę za kierownicą Teslą Cybertruck.
54% i ponad 300 kW. No i chyba jeszcze tego nie widziałem w żadnym aucie.
Chyba też nie.
<laughs> No tak.
Bo to nawet Taycan tak nie trzymał.
No Taycan nie, zdecydowanie. Już mamy 51 kWh. Za chwilę, no w 12 minut ładujemy zasięg na 200 km. Nie powiem jakiej jazdy, <laughs> ale żwawej. I to jeszcze zimą, nie? Czy w takich temperaturach.
Jest zero stopni.
Tak. Patrz, zaraz dojdzie do 60, nadal jest 300 kW.
307. No to muszę w poniedziałek podskoczę na EKN, zrobię mu pełną krzywą.
No to Taycana chyba przybije.
Chyba tak.
Ja pierdzielę, nigdy czegoś takiego nie widziałem. 300 kW przy ponad 60%. Niestety Audi nie pokazuje mocy ładowania i to jest akurat minus, bo tutaj brakuje podstawowych informacji. Widzimy tylko, ile potrwa ładowanie do pełna, czy tam teraz do 90% mamy ustawione. I tyle. Nie ma mocy ładowania, nie ma temperatury baterii, tak jak było to w Porsche, więc nad tym trochę ubolewamy. Ale mimo wszystko, no według mnie teraz ładuje się auto o wiele szybciej. Mamy jeden stopień na plusie, zużycie około 29 kWh. No to naprawdę jest szybki postój. Nawet nie zdążyliśmy wejść do toalety na stację, tylko chwilę pogadaliśmy z panem i już jedziemy.
Nawet nie zdążyliśmy się pomalować.
Tak wracając do tego, gdzie i po co jedziemy, jedziemy zobaczyć dzisiaj Tesla Cybercab, bo ostatnio był event Tesli, na którym Elon pokazał Cybercab i Robovana i dzisiaj jest okazja, żeby zobaczyć Cybercab w Berlinie, bo tak są objazdowo ten pojazd w Europie.
Albo ledwo zdążyliśmy.
Więc my z Norbertem specjalnie po to jedziemy do Berlina, żeby zobaczyć Cybercaba, żeby zobaczyć przyszłość motoryzacji, jaką Widzi, jaką nam przepowiada Tesla, Elon Musk i zobaczyć pojazd, który nie ma kierownicy i pojazd, którym nie da się samemu sterować. Da się tylko tam usiąść i będzie się dało nim jeździć tylko w trybie autonomicznym. Jesteśmy na kolejnej stacji ładowania przed granicą niemiecką i powiem wam, że bardzo szybko poszło, bo dokładnie w 16 minut naładowaliśmy samochód od 12% do 17, do 80%. I tak naprawdę znowu musieliśmy się śpieszyć. Zobaczcie, Norbert tutaj w pośpiechu je. Szybka toaleta, szybkie jedzenie i tak naprawdę możemy cisnąć już dalej. I właśnie obydwaj stwierdziliśmy wspólnie, że podróż samochodem spalinowym prawdopodobnie wyglądałaby tak samo, czyli dwa krótkie postoje i jazda dalej. A tutaj, tak, się szukamy otwierania bagażnika. <laughs> 20 minut, tyle trwał postój, 78 kWh doładowane, czyli takie 300 km spokojnej jazdy albo 250 takiej szybszej jazdy.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Jesteśmy już na miejscu. Mall of Berlin, to tutaj jest właśnie premiera, znaczy pokaz tej Tesli. Tu widzimy, że jest jazda testowa. Dostaliśmy takie to przepustki. Pan powiedział właśnie, że nie mogę nagrywać, więc trzeba będzie <laughs> się chować. Kamerą nie mogę nagrywać, ale jak tak nagrywam telefonem, to jest ok. No jesteśmy, widzimy bardzo duże koła. Wydają się być 22 albo 24 calowe. Natomiast to też jest takie mylące trochę, bo one są tutaj pomalowane na oponach, więc to też tak wizualnie wydaje się być po prostu większe koło. Myślałem, że to będzie dłuższe. Nawet jak jechaliśmy tutaj, to właśnie rozmawialiśmy o tym, że dziwię się, że Cybercab jest dwuosobowy, dlatego że na prezentacji wydawał się być dłuższym samochodem, większym samochodem. Natomiast tutaj jak z tyłu stoję za nim, to on nie jest aż tak bardzo szeroki, jest zdecydowanie węższy od Tesli Model 3, więc tutaj to się wydaje mieć o wiele większy sens stojąc przy tym samochodzie. Jest po prostu on mniejszy i tutaj jakby z tyłu jest wielki bagażnik, tutaj mnóstwo przestrzeni. Właśnie jak jechaliśmy, to z Norbertem rozmawialiśmy o tym, że według badań ponad 90% przejazdów na Bolcie to są przejazdy jednoosobowe. Ile procent tam było, Norbert?
Tylko 2% są przejazdy więcej niż dwie osoby.
Czyli właśnie, no, czyli to pokazuje, że to ma sens faktycznie. Ktoś musiał to dobrze przeliczyć i tak zrobili. Więc tutaj z tej perspektywy on nie jest tak duży, jak mi się wydawało.
Jest wielkości trójki, co nie?
No, ale z tyłu jest bardzo wąski, nie? Jest taki aerodynamiczny, nie?
Tak.
Niesamowite. O wiele większy wyświetlacz. A poza tym chyba
Czegoś brakuje.
brakuje czegoś kierownicy. Szkoda, że nie można wsiąść, nie?
No.
I to wszystko wygląda, jak było takie pomalowane takim sprayem, nie?
No tak, no.
W sumie tak.
Jak ci się podoba?
Bardzo. Bardzo to dziwne. Kształtem przypomina faktycznie Teslę. Widać, że to Tesla. Że to od nich, spod ich rąk wyszło. No niesamowite. Nie wiem, jak te koła w praktyce, pewnie zmienią je. <laughs> Bo to raczej średnio praktyczny wytwór jest. Ale jako prototyp to robi wrażenie.
Nie no, fajnie. Ja się dziwię, że tak w ogóle, cieszę się, że tak szybko ona tutaj dotarła po premierze, bo premiera była niedawno, dopiero co relacjonowałem to, a dzisiaj zobaczcie, już tak jeździmy.
Chociaż No właśnie to samo pomyślałam przed chwilą.
A w ogóle to jest przyszłość według Tesli, czyli autonomiczne pojazdy.
Dokładnie to samo.
I według Tesli to jest jedyne rozwiązanie problemu, jeżeli chodzi o korki, bezpieczeństwo na drogach i tak dalej. Bo o wiele bezpieczniej będzie, jeżeli same maszyny będą jeździły, niż jak jest tam też człowiek, który jest tym ogniwem najbardziej zawodnym, który ma różne humory, różne nastroje, ma zmęczenia. I jeżeli w przyszłości będą takie pojazdy jeździły, no to według Tesli będzie bezpieczniej. I to, że teraz ta Tesla tutaj jest, to jest też informacja i pokazanie, że zapowiedzenie tego, że Tesla też wprowadzi autonomię do Europy, planuje wprowadzić autonomię do Europy i dlatego też teraz Cybercab się tutaj u nas w Europie pojawił w Niemczech. Myślę, że to jest właśnie takie najdziwniejsze w tym samochodzie, nie? Że masz wrażenie, że możesz go tak, o, patrz, tak go chwycić, nie?
Tak. No faktycznie, zobacz. Spokojnie, nawet bardziej.
A to jest też takie, tak, ale to też jest takie złudzenie, bo on tutaj się mocno zwęża, nie? Bo tak naprawdę, tak, to jest bardzo aerodynamiczne.
Zwęża, tak. Bo tam nadkola masz normalne.
Trochę jak kropla wody, nie? Słuchajcie, ja zrobiłem chyba 3 kółka dookoła samochodu i stwierdziłem, że już nie ma tutaj co bardzo więcej oglądać, bo w sumie w środku nic nie ma. Na kierownicę nie popatrzymy. Nawet rozmiar opon jest zakryty, no wszystko jest tutaj pozakrywane, żadnych przycisków, to po prostu no nie ma na co patrzeć, naprawdę.
Ale zobacz, nie ma nawet przycisku do otwierania szyby.
Tak, tam są chyba.
Sam są, tak, chyba tam są, no.
Tylko nie wiem, czy to są właśnie do szyb, czy do otwierania drzwi. Chyba do szyb.
Do szyb chyba. A nie, do drzwi. To jest taki, to jest do drzwi.
No właśnie, to szyby pewnie się będzie otwierać
Szyby, jeśli w ogóle.
komendą głosową albo na ekranie będzie, nie wiem.
Albo może być tak, że w ogóle nie otwierasz.
A zobacz, ona jest w ogóle oklejona jakąś taką, tutaj widać. Folia czy coś.
Widać to prototyp.
Samochód obejrzany. Jeszcze tutaj możecie sobie zobaczyć na zdjęciu, jak się klapa otwiera, bo nie ma tutaj żadnych przycisków ani nic, ale jakby ta cała część idzie do góry. Dokładnie tak, jak to możemy zobaczyć na tym zdjęciu tutaj. Oprócz tego mamy tutaj też Tesla Bota, który tutaj stoi. I to też jest wizja przyszłości. Ostatnio był taki robot pokazany, będzie on możliwy do kupienia dla każdego w przyszłości. No, mega skomplikowana konstrukcja, trochę przerażająca. Właśnie a propos tego kadru, to widziałem jakiś czas temu taką przeróbkę, jak właśnie był film Tesli, gdzie ten bot pomaga wyciągnąć zakupy z samochodu i potem tam pomaga w kuchni, przy gotowaniu. I było takie fajne ujęcie, jak <laughs> bot zabija męża żony, gdzieś go tam chyba pakuje i później ten robot ma romans z żoną, więc to też jest takie trochę przerażające. A tutaj mamy jeszcze Tesla Powerwall, czyli magazyn energii. Jesteśmy już w drodze powrotnej i zjechaliśmy jeszcze na autostradzie na nową ładowarkę Polenergii i to jest jedna z niewielu stacji ładowania, która ma moc 400 kW. I tutaj mamy trzy ładowarki po 400 kW, tutaj mamy jeszcze jedną 180 i co ważne, to tutaj też mamy ładowarkę dla e-trucków, też o mocy 400 kW, więc to jest jedyne takie miejsce, gdzie mogą się ciężarówki ładować. Też duży plus, bo tutaj na tej trasie bardzo często jeżdżą autobusy do Niemiec, a my tutaj chcemy przetestować, czy zadziała karta roamingowa, bo do tej pory tutaj nie można było się ładować takimi kartami roamingowymi, na przykład Shellem, Shell Recharge, i stwierdziliśmy, że podjedziemy sprawdzić, czy to tutaj zadziała. I co? Przyłożyłeś? Działa? O, ale błąd był. No, błąd wyskoczył. O, coś zapstrykało i chyba... Okej, czyli chce, chce, ale nie może. <laughs>
Chce, ale nie może.
No szkoda, bo to by nam mocno ułatwiło. Jeżeli to będzie już działało tutaj docelowo, to fajna jest lokalizacja.
Ale wiesz, to dziwne, że jest autoryzacja udana i...
No właśnie. A spróbujmy może tą starą, znaczy tą starą, tą mniejszą.
Dobra, sprawdzę. 180?
No. W ogóle to są mega długie przewody. Nie wiem, czy ten dosięgnie, ale można spróbować. Chyba.
Nie starczy chyba. Starczy?
<laughs> No nie, zabraknie 20 cm. Spróbujemy tutaj. Generalnie to jest bardzo fajna lokalizacja, dlatego że mamy tutaj żabkę. Jest tutaj co zjeść, jest tam McDonald's, jest BP. I jeżeli to by zadziała, a ja często, na przykład ja jeżdżąc autami prasowymi korzystam z karty Shella Recharge czy jakichś innych roamingowych, to bardzo chętnie będę się tu ładował. I zdecydowanie wolałbym tutaj przyjeżdżać niż na Ionity, które jest przy granicy w Kostrzynie.
Więc jeżeli to będzie w końcu działać, a będzie działać, tylko właśnie testujemy, bo dopiero jest to uruchamiane, to naprawdę będzie game changer, jeżeli chodzi o podróże na tej trasie. Chyba nic z tego.
Błąd.
No, czyli nie działa.
Czy nie działa? No i pan się te teraz ciężarówki napatrzy, powie, no podjechali, podjechali, próbowali.
<laughs> Tak, przeparkowywali, nie?
Nie udało się. Tak, nie udało się.
<laughs> Zaraz powiem, że do dupy te elektryki.
Polecimy dalej. No, elektryk.
Albo z drugiej strony szybko się naładowali, jadą dalej.